Witam, witam w niedzielny, słoneczny poranek. Nie ma nawet jeszcze 8, a już jest 16 stopni, także zapowiada się dzisiaj naprawdę bardzo ciepły dzień. Aż zachęca do spacerów. Ta wczesna wiosna, bardzo ciepła wczesna wiosna jest w tym roku bardzo łaskawa dla naszych magnolii i pierwszy raz magnolie mogą szczycić się pięknymi kwiatami, nic nam nie przemarzło i jesteśmy wprost zachwyceni. To jest najstarsza nasza magnolia, posadzona jak tylko kupiliśmy dom i ogród, czyli będzie miała już na pewno 6 lat. Pięknie pachnie, jest to jedna z nielicznych magnolii u nas w ogrodzie, która tak cieszy nie tylko oko, ale cieszy też zapachem. Jest przepiękna. Kwitnie dwa razy, później jeszcze późnym latem też ma kwiaty. Nie jest to takie spektakularne kwitnienie jak teraz, ale naprawdę bardzo cieszy. W zeszłym roku dosadzaliśmy tutaj magnolię. Jeszcze jest malutka, ale kwiaty ma piękne. A nawet jej nazwę, bo tamte kupowaliśmy, to jeszcze nie zwracaliśmy na to uwagę. Również kwitnie dwa razy. Pod koniec lata również pojawiają się kwiaty. Malutka. Bardzo, bardzo cieszy. Z roku na rok będzie coraz, coraz większa. Trzecia magnolia to jest również już taka weteranka w ogrodzie. Ona była kupowana albo w tym samym czasie co ta pierwsza, albo sezon później. Ona nam najczęściej przemarza, bo jednak najwcześniej chce kwitnąć, ale w tym roku naprawdę, naprawdę prezentuje się wspaniale. Tulipanki też pięknie kwitną. Wiśnia już przekwita, przekwitają też już hiacynty. Wszystko szybko w tym roku. Żagwin, pojawiają się pierwsze kukliki i tu również tulipany. Jeszcze nie wszystkie w rozkwicie, część jeszcze w pączkach. Tu kamasja, ale jeszcze kwiatów nie widać. Tulipany balerina, pięknie pachnące, ale też jeszcze w pąkach.
Floksy skrzydlaste, brunery. Tu w zeszłym roku sobie rozmnożyłam żagwi. Bardzo fajnie zadarnia. I tu też floksy w takich już bardziej różowych, jaskrawych kolorach. Kalina pierwszy raz nie ma mszycy, więc być może się doczekam kwiatków, bo zawsze mszyca mi ją zżerała. W tym roku Grześ mi zastosował taki, malował takim klejem, który miał jakby blokować wejście mrówek. Tym samym miał działać tak właśnie przeciw mszycom w ten sposób. Lilak. I tutaj moja duma tegoroczna, psi ząb. Jestem nim zachwycona, mimo że jest żółty, ale po prostu jest przecudowny. Obok ciemiernik już kończy. Fantastycznie. Tu kalina też już się szykuje do kwitnienia, ale to jeszcze moment. Powoli. Wszystko wstaje. Nie zapominajki razem z żonkilami. Wielosił. Śliczny jest. Już kuklik go goni, bo bardzo czekam na to połączenie. Wypatrzyłam sobie tą kompozycję w Gardener's World. Tam Adam opowiadał właśnie, że łączy u siebie wielosiła z kuklikiem. Postanowiłam skopiować to połączenie. Tak, tu miał być na dodatek hiacynt taki łososiowy, więc wszystko się miało ładnie komponować. Tu mam małego fiołeczka, takiego pstrolistnego. O, mam nadzieję, że tutaj gdzieś był jeszcze drugi dosadzony. Wczoraj go dojrzałam. O, jest, idzie, ale na razie listek. Ogrodnictwo to jednak sztuka cierpliwości, więc poczekamy. Dobrze, tu się otwierają tulipanki. Tak, tu z założenia sadzone były pomarańczowe, bo miały właśnie komponować się z wielosiłem kuklikiem. Powiedzmy sobie tutaj, ten kolor jest zbliżony do pomarańczu. Z tyłu wychodzą pysznogłówki. Tutaj bardzo ciekawy tulipan, żółty z takimi czerwonymi obwódkami.
O, i moc tutaj szafirków. A tutaj piękne czerwone tulipany. To były Marietta albo Pretty Woman, bo one podobne są. Liliokształtne, no to maziaje nie były zamierzone. Także myślę, że to jakiś dodatek chorobowy. Tak. I tu cała moc też czerwonych tulipanów. Część właśnie już ta wczesna, to jest ten wczesny tulipan rozkwita. Część tutaj jeszcze w pączkach. I tak jak mówiłam ostatnio, wszystko jest mega przyspieszone. Zwykle filmiki o tulipanach nazywały się u nas tulipanowy maj, a w tym roku mamy tulipanowy kwiecień. O, tutaj jeszcze na koniec sezonu mój Grześ zakupił sobie ciemiernika z tej słynnej serii Ice and Roses. Śliczny, wielki, w porównaniu do wszystkich, jakie mamy, to naprawdę monstrualny. Tak myślę, że jest tutaj miejsce na dosadzenie drugiego, więc podejrzewam, że w przyszłym sezonie dostanie sąsiada. O. Dobrze. A w tym roku niespodzianka, bo te tulipany, tak jak mówiłam, w zeszłym roku były żółte. W tym roku są takie, powiedziałabym, idące w biel. O. I tu ta seria taka Romantic, czyli tulipany białe, pastelowe. Bardzo ładne kolory, śliczne bym powiedziała. Tak. O, tu jedna z nowości, dosadziłam sobie różę z serii Orienta. To będzie Orienta Magnolia, mam tutaj jeszcze dwie, Shirley Damile, więc jeszcze dosadziłam im siostrzyczkę trzecią. Tu wokół ławeczki też się zaczyna dziać. Wczoraj dosadziłam powojnika z grupy Viticella Carmashite. Taką piękne czerwone, czerwone płatki. Takie karminowe najpierw. I dosadziłam różę z Tantała, taką różową Duftnash. Tu będą jeszcze też dosadzone czerwone róże, ale to czekam na dostawę z Floribundy. Tutaj też ta seria Romantic tych tulipanów. Powtórzone kolory. I cały szpaler szafirków.
Pięknie wszystko się budzi. Cudownie jest. I cieplutko, chociaż straszą, że znowu ma przyjść jeszcze zimno. Ale to już mam nadzieję, że to nie będzie jakieś ekstremalne zimno. Dobrze, i tu idziemy jeszcze do żółtej magnolii w odmianie Elizabeth, która na razie jeszcze w pączku. W zeszłym roku doczekałam się pierwszego kwiatka, a w tym roku widzę, że będzie troszkę tego więcej. Ale tak jak mówię, jest to rok bardzo łaskawy u nas dla magnolii, bo u nas po prostu zawsze było tak, że pojawiało się trochę ciepła, wszystko ruszyło i były przymrozki. W zeszłym roku ostatnie przymrozki mieliśmy koniec maja. Dlatego nie mieliśmy żadnych owoców. W tym roku wiśnia pięknie kwitnie. Tak, i obie czereśnie również są całe obsypane kwieciem. Tak. Więc może coś w tym roku zjemy. Dosadzone były też w zeszłym roku dwa drzewka owocowe. To jest śliwa, która kwitnie i jeszcze jedna jabłonka, która również jest w rozkwicie. A to moja kratka angielska powojnikowa. Powojniki ruszyły. Bardzo fajnie przezimowały. Za to niestety chyba straciliśmy dwie róże na pniu. To z tej serii Utterson. <clears throat> Ja jeszcze czekam, ale już mam coraz mniej nadziei, że jednak coś puściło. No nic, jak się okaże, że umarły, to będę w styczniu zamawiać u pana Chyżego takie same, bo uważam, że to połączenie tutaj było super. A takie zimy minus 20 może nie są jakimś standardem, więc być może będę je nie dość, że okrywać, to jeszcze będę się łudzić, że te zimy będą trochę lżejsze. I tutaj mamy połączenie brunery wariegaty z tą klasyczną, ale tą zielonolistną, nie srebrnolistną, zielonolistną. Tutaj mamy niezapominajkę. Piękne żonkile dobrze. Tu powtórzona, tylko że jest wariegata właśnie z tą silver już, a taką srebrnolistną. Przywrotnik, tam staje ostróżka. Tutaj powojniki, mała syrenka już wstają. Tu wczoraj dosadziłam te floksy, które mi tutaj kret załatwił jesienią, więc już jest zakończone tutaj dosadzanie. O, tu już wysadziłam swoje groszki pachnące. Tutaj zawsze sadzę takie czerwone i takie jaskrawo-różowe. No, widzę, że muszę podlać. Lagwin taki pstrolistny.
I tu też mamy tulipanki. Właśnie te liliokształtne, czerwone. A tu te wczesne kwitnące, które mam w kilku miejscach powtórzone i bardzo fajnie się sprawdzają i nie zanikają w odróżnieniu do innych, bo te liliokształtnych, no to tu miałam cały szpaler, no to zostało. Tam kępka, tutaj pojedyncze. Dobrze. Tak, tu też doszedł powojnik. Clematis niobe. Czy niobe? Tak. O, Satomi będzie nam kwitła w tym roku. To jest teren Kojsa. I tu dosadzone dwie róże. Takie łososiowe, niskie. Bobby James świetnie sobie radzi. I tutaj zaczyna rozkwitać obiela. Obiela tutaj w formie takiej kolumnowej. Śliczne. Śliczne kwiatuszki. Tutaj też wstaje kocimiętka, hakonechloa, przewrotnik. Dobrze, idziemy dalej. I to ostatnia z naszych magnolii, odmiana Jenny. Śliczna, takie piękne, czerwone, prawie jak tulipanki. Bardzo ładnie. No, cieszę się, że nam nie przemarzła. Ona też powtarza kwitnienie. Bo w sumie staraliśmy się wprowadzić do ogrodu takie magnolie, które no, przy naszym tutaj, naszym klimacie, naszej pogodzie będą mogły nas ucieszyć jeszcze raz, kiedy to pojawią się właśnie te wiosenne przymrozki i nam je zetnie. No w zeszłym roku nie zdążyliśmy się w ogóle nacieszyć magnoliami. Było pięknie, już pączki nabrzmiałe, no i niestety przyszły przymrozki i te kwiaty były po prostu stracone.
Zrobię jeszcze małe wtrącenie. Możecie się zastanawiać, dlaczego ta magnolia jest tak dziwnie ucięta. Że tutaj sterczy sobie pień, a cała reszta idzie do góry. Otóż na przykładzie tej magnolii dowiedzieliśmy się, że magnolia może być szczepiona. W zeszłym roku wyglądała trochę dziwnie, bo poszły tak jakby dwa przewodniki. Ten pierwszy był wyższy jak ten tutaj, był mniej więcej dotąd.
I teraz, jak kapnąłem się, że to jest kwestia szczepienia, to w pierwszej kolejności zredukowałem tą część dziką, po to, żeby roślina nie marnowała na to sił, co zaowocowało tym, że w tej chwili mamy pełno pąków na tej magnolii, gdzie w zeszłym roku było dużo, dużo słabiej, no już pomijając kwestię przymrozków. Jak skończy się pierwsze kwitnienie, no to planuję wyciąć go, tego całego dzika trochę niżej, ale to w momencie dopiero, kiedy będę miał pewność, że nie zaszkodzę całej roślinie.
To jedne z pierwszych tulipanów, jakie sadziłam i nawet nie zanikają, także to jest super. Tu z nowości wczoraj udało mi się dosadzić róże z serii Piano. Mam piano klasyczne, Pink Piano, Wedding Piano, a udało mi się odnaleźć Royal Piano. Także cieszę się bardzo, zamykam kolekcję, jeszcze zostało mi chyba Charming Piano, ale nigdzie się nie spotkałam jeszcze z sadzonką, więc jeżeli gdzieś tam dopadnę, to na pewno będę chciała zamknąć kolekcję, chociaż tak naprawdę najbardziej jestem zadowolona z tego klasycznego. Uwaga tylko, bo są najmniej mrozoodporne z tych wszystkich Niemek z Tantała, bo widzę nawet jak ruszają, to one ruszają najpóźniej ze wszystkich róż i niestety mają tendencję do przemarzania. Najmniej jestem zadowolona z Pink Piano, bo mączniak ją łapie, nie wiem, czy to jest kwestia miejsca, czy po prostu tej odmiany. No to tu moja krzewuszka Monet, to jest najstarsza krzewuszka, jaką miałam, bardzo na nią polowałam długo i udało mi się kupić w szkółce z pnączami ją, ale ją mam, jestem zachwycona, jest najbardziej okazała ze wszystkich, których mam w ogrodzie, bo później mam dosadzoną jeszcze w kilku miejscach, ale nie jest taka duża. Jest ozdobna cały sezon, nawet jak przestanie kwitnąć, bo te listki są naprawdę śliczne. Połączone właśnie z bukszpanami, takimi wariegatkami i jeszcze tu planuję dosadzić tą lawendę blond, więc ona też jest taka, też ma takie listki pstrokate. Z nowości jeszcze dokupiłam sobie wiśnię wczesno kwitnącą. Żałuję tylko, że nie kupiłam jej jak byłam ostatnio u pani Marty, bo jeszcze wtedy kwitła i można byłoby się nią cieszyć. Mam to jest odmianę. Nie będę czytać, <laughs> bo jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo śmieszna nazwa, ale ślicznie, bo kwitła jak jeszcze nic się na ogrodzie nie działo. Tutaj mój powojnik kardynał Wyszyński i powojnik z grupy Atrogene Purple Dream, Purple Dream, tak? Ma piękne pączki, czekam tylko na rozkwit. O, A tu moja donica na kwiat cięty. Tulipanki pięknie się mają. Tu są takie pastelowe, fioletowe, tu jeszcze nie rozkwitnięte. Z tyłu o, właśnie już wysadziłam moje groszki pachnące. Tak, tutaj czerwone i piękne takie łososiowe. Agata ma tutaj raj, bo może sobie ścinać, robi sobie bukieciki. Że jest przeszczęśliwa. A tutaj wysadziłam już aminki. I tu dwie pozostałe donice na kwiat cięty. O, tutaj już widać, że Agata szalała, bo zostało już tylko kilka. Zawsze się trafi jakiś jeden ciekawy wśród takich o klasyków. I bach, mamy taki piękny jeden dla urozmaicenia. Tu wieczornik damski też się zbiera do kwitnienia. Kwiecień mamy, a on już ma pąki. Tak. I tu czerwone klasyki. Tutaj przezimowało mi bardzo dużo lwich paszcz. Już wychodzą maczki. A tutaj mam marchew ozdobną i aminki. Naparsnica zeszła. O, jeden jakiś zagubiony tulipek w takim ciekawym kolorze. I tu też pomieszane są właśnie te serie Romantika z tymi takimi właśnie łososiowymi. Nie wiem, czy tu fajnie kolor widać. Tak. O, a tu mam powojnik, który co roku choruje mi na uwiąd. Jest już przesadzony w drugie miejsce. Myślałam, że tu umarł. To jest ta leduchowska, która jest taka odporna na przemarzanie. On sobie wzejdzie, puści jednego kwiatka, łapie uwiąd i tyle go widzę. No ale szkoda mi go wyrzucić, niech sobie tutaj rośnie. Fluksiki białe już schodzą. O, i tak się prezentuje. Taka rabatka użytkowa, jak to mówią. O. I skarpa też już wstaje. Tak, tu mam żagwin rozsadzany. Na górze cięłam wilczomlecze, bo niestety przemarzły. O, tutaj mam szpaler tej krzewuszki Monet też. O, widać, że sobie tu fajnie, fajnie radzi. Na górze powojnik Arabella wstaje, tam koło trzmieliny. Tulitadora też troszkę dostała, ale widać, że tam wychodzą nowe zielone przyrosty, więc ją zostawiam. Tak, kocimiętki, krzewuszki te złotokwiatowe. Tak.
Red Baron wstaje. On tu też jakieś pojedyncze tulipanki, takie czerwono-blade i brunerki. Wszystko pomalutku, pomalutku wstaje. A rabata przy oczku się fajnie prezentuje. Rozplenice już wschodzą. Tak, tutaj liliowce również, przywrotniki, brunery, wszystkie zakwitły. To jest wszystko pozyskiwane z innych miejsc ogrodu. Jedno Hakonechloa to była dosadzana. Tak, to jest ta Green Hills zielonolistna i tutaj jeszcze miałam dwie takie złotolistne i myślałam, że ta jedna mi padła, ale widzę, że właśnie o, wschodzi sobie tutaj super. Wszystkie te tulipanki, które ratowałam przez stratowaniem przez Lilu, pomarańczowe, które się okazały pomarańczowymi, wstają sobie wśród brunery. Taki jest zamysł właśnie, że jak brunera będzie już większa, będzie tutaj na niebiesko kwitła, będzie fajnie się niebieski z pomarańczowym się tu komponował. O, klon palmowy piękny. No i zakończymy jeszcze tutaj oranżerią. Na górze moje sadzonki Supertuni Silverberry. Jestem zachwycona, że udało mi się wyhodować tyle sadzonek i one mi zakwitły. Naprawdę bardzo, bardzo to cieszy. Tu jeszcze takie malutkie, o jeszcze tam podosadzałam, porozmnażałam. Tu na dole mamy heliotropy, a tu na dole, całkiem, całkiem na dole podpędzam dalie, które kupowałam właśnie u pani Eweliny w Zakazanym Ogrodzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wszystkie odmiany mi przyszły, te co chciałam, bo tam jakiś problem był z zimowaniem, ale na pewno mam Cafe Ole, właśnie Twista. Mam dwie sztuki, bo tego niestety tego labiryntu, który tak bardzo chciałam, nie było już. To mam ciekawą odmianę. Jestem tutaj, zastanawiam się, jak ona będzie nam tutaj rosła. No, wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie. No, i tu dalia z poprzednich lat. Wszystko tu podpędzam sobie. O, hortensja, zastanawiam się, kiedy ją wysadzić do gruntu. Tu już zaczyna widać kwitnąć. To jest ta z tej odmiany. Ona jest Cotton Candy, więc ona kwitnie na jednorocznych, więc myślę, że będzie nas cieszyć. I tu moje rozsady pelargonii też się świetnie miewają. Mam tą taką czerwoną, taką klasyczną i tutaj pierwszy raz próbuję sobie rozmnożyć tą angielską białą, taką białą z takim czerwonym oczkiem. No i sadzonki wyglądają całkiem przyzwoicie.
O, a tutaj jest panna młoda, Runway Bright i pierwszy raz będę się cieszyła kwiatkami, więc zimowanie tu w oranżerii dobrze jej zrobiło, bo nigdy w życiu nie miała kwiatków, odkąd ją mam, a mam ją chyba już trzeci albo czwarty sezon. Tak. O, tu są moje papryki, Grzesia pomidorki. Także wszystko nam tutaj pięknie, pięknie rośnie. Cytryna już ma ostatnie owoce, bo zbiera się do nowego sezonu. Już ją tu nawoziłam. Mandarynki też już się kończą. A za to pomarańcza cała w kwiatkach. Pięknie. Super. Mam nadzieję, że Wy też korzystacie z tej pięknej niedzieli. Spacerujecie, cieszycie się swoim ogrodem. Także życzę bardzo miłego, spokojnego dnia. Pozdrawiam.